Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a po godzinach, królem rowerów. Dzisiaj mam dla Was elektryczne Porsche, bo podobno Porsche jest nie najgorsze. Trzeba przyznać, że Porsche podeszło do tematu z głową. Po pierwsze, zamiast produkować jakiegoś kolejnego potworka, jak inna niemiecka marka samochodów, której rowery wyglądają naprawdę średnio, Porsche zrobiło to w ten sposób, że dogadali się z Rotwildem, czyli marką, która istnieje od, jeżeli dobrze pamiętam, 96 roku i jest właśnie marką niemiecką produkującą rowery i wraz z nimi zaprojektowali i zbudowali swój rower. Co więcej, ta maszyna bazuje na praktycznie samych komponentach fajnych, uznanych marek i co ciekawe, mimo zastosowania bezkompromisowych części, łapie się w naprawdę sensownej cenie, o ile 3,5 dychy za rower to są sensowne pieniądze, bo musimy pamiętać, że nie każdy mieszka w miasteczku Wilanów i pracuje w korpo na posadzie dyrektora generalnego. Niektórzy na przykład tam nie pracują. Wracając do naszych rowerków. Tu nawet stery są Acrossa, to też inna niemiecka marka, która robi na przykład stery dla Canyona. Generalnie robią większość lepszych sterów na świecie. Widelec jest od Magury, zresztą jest to upside down, czyli golenie pracujące mamy na dole i to tutaj jest cały skok, który się realizuje. Widelec ma stówkę skoku, podejrzewam, że rama ma podobnie. Co ciekawe, w specyfikacji na stronie nie jest to podane. Jeżeli chodzi o pozostałe komponenty, dużo części Crankbrothers, koła. Tutaj akurat koła budzą moje mieszane uczucia, bo są fantastyczne, ale gdybym miał taki rower i miał w nim takie koła, to chyba i jeździłbym nim w górach na przykład ostrzej, to chyba kupiłbym sobie na wszelki wypadek drugie koła, które miałbym w garażu i podmieniał, gdyby tym kołom coś się stało. No bo niestety jak tu poleci szprycha, to już jej w każdym serwisie nie wymienimy i od ręki nie dostaniemy i tak dalej. Ale koła robią wow, są naprawdę fajne, mogą się podobać, są takie designerskie, zawadzają o sztukę rowerową. Zresztą przypuszczam, że na którymś tam kolejnym Eurobike'u dostały jakiegoś awarda. Zresztą ostatnio odkopałem zdjęcia z Eurobike'ów od początku 2000 do jakiegoś 2008, kiedy mi się tam chciało jeździć. I tak sobie pomyślałem, że zmontuję Wam na nowy kanał Króla Rowerów parę takich review Reportaży właśnie z targów słusznie minionych, bo naprawdę w tych, chyba tam było 12 tych czy 10 hal po sterowcach i jakieś tam pomieszczenia towarzyszące, no targi tam były przekozackie, wielkie i naprawdę dużo fajnych rzeczy tam się pojawiało. Tak jak widelec jest Magury, również hamulce są Magury, czterotłoczkowe, potężne heble. Myślę, że przy tym skoku zawieszenia to te hamulce wyprzedzają siłą cały ten rower i jego przeznaczenie. Ale na pewno mogą się podobać, robią wrażenie. Siła hamowania zawsze się przyda. Tarcza pływająca na, podejrzewam, aluminiowym pająku ze stalową, porządną tą częścią cierną, hamującą. To na pewno będzie dobrze działało. Korba XTK, tu jeszcze pedały też na przykład bardzo fajny, zadbany element. Często rowery przychodzą bez pedałów albo z jakimiś szrotami, a tutaj dostajemy bardzo porządne platformy też Crankbrothers z agresywnymi co prawda pinami, więc tu się trzeba zastanowić, czy nasze piszczele ewentualnie dźwigną to w razie jakiegoś ześliźnięcia się nogi, chociaż tutaj trzymanie jest tak poprawne, że jest nadzieja, że nam ta noga się nie ześliźnie. Napinacz łańcucha, czy tutaj może nawet nie tyle napinacz, co górna prowadnica łańcucha E13, to też jest marka zacna i znana fanom ostrzejszej jazdy. Takie miłe smaczki, ładnie to wygląda, fajnie się taki rower ogląda. Z tyłu przerzutka XCK 12-biegowa ze sprzęgłem. Można wyciszyć bujanie łańcucha albo zostawić ją w systemie, kiedy jest luźno sprężyna pracująca. 12-biegowa kaseta 11,50 pewnie albo 51, zaraz to sobie zobaczymy. Ile tutaj z tyłu mamy? 40, 50, będzie czy nie będzie? 10. Kaseta 10,51, zębatka oczywiście przystosowana pod 12, 36 ząbków. Standardowy montaż na 4 śruby, łatwa wymiana, dużo miejsca w ramie, także tutaj w razie czego można sobie zamontować inną zębatkę. Tłumik Foxa bez jakichś remote'ów, o ile się nie mylę, nie, z remote'em. A nie, sorry, to jest od dropera. A jak jesteśmy przy droperze, to tutaj Stefan, co ma kamerę, powiesił rower za droper, także nie róbcie tego w domu, bo o ile on tutaj statycznie wisi, nikt nim nie trzącha i nic mu się nie dzieje, to można tak na sekundkę rower powiesić, ale jak będziecie sobie tak wieszać rower na stałe, to ten droper Wam pewnie od tego umrze. Jak jesteśmy już przy sztycy, to ciekawy sposób blokowania tej sztycy. Bolty z tyłu tutaj w ramie, słaby dostęp, dużo błota będzie tędy wpadało, ale ładnie to wygląda. Myślę, że jakiś błotniczek tutaj by nie zaszkodził.
Silnik Shimano EP8, w sumie chyba zapomniałem o tym powiedzieć, no bo to taki standardzik, że po co strzępić ryja, wszędzie silniki ostatnio są te same, zresztą w Ducati, które dla Was nagram przy okazji, też będzie taki silnik. Patrzę, co tu jeszcze ciekawego mamy napisane, poza tym, że rama jest full carbon, silnik 85 Nm, sterowanie standardowo z kierownicy przez ekranik Shimano i manetkę tutaj. Walk Assistance, czyli można na podjazdach czy podejściach podepchnąć sobie rower. Tarcze hamulcowe 203 z przodu, 180 z tyłu. Dropper ma 170 mm skoku, a z ciekawostek mamy tu jeszcze mostek sygnowany Rotwildem z dedykowanym mocowaniem pod jakiś system oświetlenia. Widziałem, że w wyższym modelu Rotwilda możemy mieć zintegrowaną ze sztycą tylną lampkę i wtedy pewnie też z przodu jest już zamontowane fabryczne światło. No i na koniec zostawiłem ekstra smaczek. To jest od też mojego starego znajomego produkt od Heavy. Stopka. Rower fabrycznie wyposażony jest w stopkę. I za to duży szacun, bo ostatnio wszystkie rowery nie dość, że przychodzą bez pedałów, to przychodzą bez stopek i ogólnie klienci nie mają ich jak potem sobie zaparkować. Muszą je opierać o drzewo albo kłaść na ziemi. Film nie byłby pełny, gdybyśmy nie zobaczyli, jak cyka koło. Tu akurat może to być ciekawe, bo chyba jeszcze nie cykaliśmy kołem Crankbrothers. Ładnie cyka, daje okejkę. Rower wyposażyliśmy też w zestaw różnych akcesoriów. Tutaj już mamy dołożoną przednią lampkę Lezynę, która robi z nocy dzień. Mamy dołożony licznik Wahoo. Co to mamy za licznik? Chyba Roma, bo taki jest większy raczej. Tak, tu mamy Roma. Troszkę mniejszy byłby nowy Bolt, też w kolorze. Tutaj będziemy coś może kombinować, żeby przejść z montażem na montaż centralny, tak żeby to Wahoo gdzieś tutaj wypadło na środku. Ale nie wiem, czy to się uda. Z tyłu lampka podłączana na Bluetooth Bontragera. O, taki prosty, standardowy zestawik. A i koszyk z peca ładowany z boku, żeby było łatwo włożyć bidon. I jeszcze taka misja, że trzeba zważyć tego Porscha. To robota jest najgorsza, gdyż on trochę podjadł i jest na pewno ciężki. Nawiesiliśmy na niego licznik i mocowanie do telefonu i lampkę i drugą lampkę, czyli pewnie jakieś bez mała pół kilo można by mu odjąć, ale myślę, że nawet po odjęciu tego pół kila i tak by trochę ważył. Coś zatrzeszczało, a nie, to mi w kolanie. Wisi? Nie wisi. Mówią, że co ma wisieć, nie utonie.
O kurde, to jest misja. Zawisł. 27 700. Dobra waga. No dobra, 22 700 to jest coś taki zasadniczy. Bo ja jeszcze chciałem powiedzieć, że on tyle waży ze stopką. Coś ostatnio nam ważyło 23 kg i ja sobie zaraz przypomnę, co to było. Kanion, który jest u nas na kanale i był ważony na targach. Nie, nie był ważony, oni tak mówili, że on tyle waży, ale miał strasznie dużą baterię i w niej było strasznie dużo prądu i to na pewno ten prąd tyle ważył. Także już niedługo możemy się spodziewać, że nagram dla Was motocykl, wróć, rower elektryczny Ducati o Porszaku. Tyle. Piszcie pod filmem, czy takie maszyny Wam się podobają, czy jednak wolicie, jak rower jest marki rowerowej. Dzięki za obejrzenie tego wideo. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Hej!